Gdy ktoś zawyży mocno poziom, mówimy, że zawiesił wysoko poprzeczkę. To sformułowanie wzięte jest ze świata sportu. Pokrewne z nim jest sformułowanie zacząć od wysokiego C. To znaczy nie zacząć od najłatwiejszego zadania, tylko od jakiegoś najtrudniejszego, od spektakularnego przeskoczenia owej wysoko zawieszonej poprzeczki. I to sformułowanie wzięte jest ze świata wokalistyki, ze świata opery. Dźwięk C, inaczej do, re, mi, to jest z tej solmizowanej gamy. To wysokie C profesjonalnie nazywamy C dwukreślnym. I to właściwie jest jeden z najwyższych dźwięków, jaki jest w stanie zaśpiewać głos sopranowy albo tenor. Oczywiście tenor jest w stanie zaśpiewać i wyższe dźwięki, ale kompozytorzy rzadko tego od niego oczekują, wiedząc, że mało który tenor jest w stanie zaśpiewać wyższy dźwięk, który byłby ładnym dźwiękiem. I pamiętajmy proszę, że przecież nie na śpiewaniu tylko wysokich dźwięków polega sztuka operowa, że teatr operowy to coś więcej niż takie właśnie wokalne popisy. Ale dla nas, dla publiczności, to C jest szalenie ważne. Uwielbiamy, jak śpiewacy, no właśnie, przeskakują te wysokie poprzeczki, wysoko zawieszone poprzeczki, czy wykręcają potrójne tulupy, aksele, bo chyba tak to się nazywa te figury w łyżwiarstwie. I gdy tenor zaśpiewa wysokie C, mówimy, wow, ten tam jest naprawdę świetny. Zawsze na to C <laughs> czekamy. Jest to dla nas swoistego rodzaju fetysz. A dla świadomych tego tenorów to jest postrach, to jest wyzwanie. Nikt oczywiście takich statystyk nie prowadzi. Na własną odpowiedzialność mogę powiedzieć, że średnio na jedną operę przypada jedno wysokie C. A średnią tę zawyżył włoski kompozytor Gaetano Donizetti w arii Tonia, która znajduje się w operze Córka Pułku. Tonio w tej arii wyraża swoją radość z tego powodu, że niebawem ożeni się z Marią i wstąpi do wojska.
J'en suis fière vraiment, c'est lui dont l'amitié sincère a veillé sur mes jeunes ans.
N'est-ce pas?
C'est lui seul qui m'a servi de père, de famille et de parents.
N'est-ce pas?
Aussi, sans flatterie, je crois que je lui fais honneur.
Oui, comme un ange, elle est jolie.
Et comme un soldat, j'ai du cœur, du cœur. Ah!
Cieszyć się z powodu, że się zostało powołanym do wojska. <laughs> W operze Córka Pułku jest tak, że Marię może poślubić tylko ten, kto jest żołnierzem. A Tonio został właśnie przyjęty do wojska, stąd jego radość. I okrzyki radości przybierają w jego arii właśnie formę wysokiego C. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że tenor tych wysokich C musi zaśpiewać 9 razy. Posłuchajmy i policzmy.
Pour mon âme, quel destin! J'ai sa flamme et j'ai sa main. Jour prospère, me voici, militaire, militaire et Marie, militaire et Marie. Ah, pour mon âme, quel destin! J'ai sa flamme, j'ai sa main.
Wykonawców tej arii jest oczywiście wielu, ale najbardziej kojarzonym z nią jest obecnie peruwiański tenor Juan Diego Flores, który za chwilkę weźmie dwa pierwsze wysokie C.
Âme, quel destin!
Kolejne dwa.
J'ai sa flamme, j'ai sa main. Jour prospère, me voici.
Przygotujcie się Państwo na kolejną parę przepięknych wysokich C.
Pour âme, quel
Teraz C numer 7 i 8.
j'ai sa flamme, j'ai sa main.
Me voici, me voici, militaire Marie, me voici, me voici, militaire Marie.
Uwaga, uwaga, zbliżamy się do wielkiego finału, czyli C ostatnie, dziewiąte i najdłuższe.
Militaire.
Wydaje się proste? <laughs> Proszę spróbować przeskoczyć tę wysoko zaśpiewaną poprzeczkę.